Dzisiaj danie, z którego jestem cholernie dumny, bo musicie przyznać, że wygląda jak z restauracji. Karp na puree ziemniaczano-pietruszkowym ze szczypiorem, na ciastku z ciasta francuskiego z cynamonem, makiem i pieprzem cayenn, który idealnie przełamie słodycz dania. Oczywiście król, czyli karp i sos pieczarkowy z makiem. Brzmi zajebiście, a zobaczycie, że wcale nie jest to takie trudne. Okay. Przygotowanie zaczynamy od tego, co będzie robiło się najdłużej. W naszym wypadku będzie to puree ziemniaczano-pietruszkowe. W tym celu, jak widzimy, jedną pietruszkę i całego ziemniaka pokroimy w mniejsze kawałki. Co ważne, żeby były tej samej wielkości. Dobra, pietruszka może być w troszeczkę mniejszych kawałkach, bo jest nieco twardsza od ziemniaka. Przerzucamy to do garnka. Zalewamy zimną wodą, tak żeby przykryć powierzchnię, solimy i gotujemy do miękkości. Teraz przygotujemy ten element z ciasta francuskiego. W tym celu na blaszę hopsa, dwa kawałki. Nie trzeba nic smarować od spodu, bo kładziemy to na papierze do pieczenia i ciasto francuskie jest na tyle tłuste, że na pewno nie przywrze. Musimy rozmącić sobie żółtko kurze i ciasto smarujemy nim z góry. Dzięki dodatku tego żółtka całość lepiej się zrumieni i dodatkowe składniki będą przywierać do ciasta. Teraz delikatnie posólmy z góry. Dodajmy odrobinę cynamonu, ale naprawdę bardzo malutko, tylko akcent. Do tego pieprz cayenn dla tego przełamania słodyczy i da to fajnego, ciekawego smaku. I jeszcze z góry posypmy ciastko makiem. Gotowe, za bardzo nie musimy się teraz przejmować kształtem tego, bo i tak będziemy wycinać. Także do piekarnika 220 stopni, aż się przyrumieni i upiecze. Woda prawie się gotuje, więc teraz solimy. Okej, król wieczoru, filet z karpia. I teraz tak, to jest filet, czyli on owszem ma skórę. Tutaj jest mięsko, nie ma tych największych ości, ale za to ma całą masę ości tutaj, takich malutkich i najbardziej wkurzających podczas jedzenia karpia. Ale jest na to sposób. Najpierw podzielimy karpia na 3 porcje. Hopsa. Czuć pod palcem teraz tutaj te małe ości. Ich nie będzie może widać, ale no wiadomo. I teraz tak, jest na to sposób. Karpia trzeba naciąć co 2-3 mm, nie przecinając skóry. O, tylko równiutko. Pod nożem będziemy czuć, że przecinamy te ości.
A robimy to po to, że w trakcie smażenia pod wpływem temperatury one się zwyczajnie wytopią i nie będzie ich czuć w trakcie jedzenia. Widzicie? Skóra nie jest naruszona. Idealnie. Im dokładniej to zrobimy, tym większa pewność, że rybka będzie bardzo smaczna. Sól z obu stron, więc też dookoła. I pieprz świeżo i grubo mielony. Tą stronę skóry też delikatnie przyprawmy. Rybka leży i czeka na swoją kolej. Teraz ostatnim krokiem przygotowania dania będzie przygotowanie składników do sosu. I w tym celu cebulkę dymkę. Cebulkę pokroimy w kosteczkę drobniutko. Możemy użyć szalotki, ale jeżeli i tak będziemy używali szczypioru z tej cebulki, to spokojnie ona też jest na tyle delikatna, że nie będzie się za bardzo przebijać w sosie. Ok, jedna taka malutka cebulka. Do tego ząbek czosnku, który też pokroimy w kosteczkę. Hopsa. Trochę większy nóż się przyda, będzie wygodniej. Jest taki sposób, żeby czosnek nie przypalił się go, kiedy będziemy wrzucali go razem z cebulą. Po prostu musi być on tej samej wielkości, bo kiedy wrzucamy taki malutki czosnek do dużej kostki cebuli, to zanim cebula się usmaży, czosnek już jest spalony. Pieczarki. Pieczarki są umyte i obrane ze skórki. To ważne, bo chcemy zachować biały kolor naszego sosu. I taką pieczareczkę na pół i dzisiaj w cieniutkie półplasterki. Po prostu nie chcemy jakichś ogromnych kawałów pieczarek w dzisiejszym sosie, a takie w zasadzie się rozpadną. 4 pieczarki w zupełności wystarczą. Teraz jeszcze z umytej i sparzonej cytryny zetrzyjmy skórkę, te zesty, czyli takie długie kawałki skórki z cytryny. Ponieważ dzisiaj chcemy, żeby ten sos był delikatnie cytrynowy. Wiadomo, ryba i cytrynka bardzo się lubią. Skórka z całej cytryny. Ale musimy ją teraz bardzo dokładnie posiekać na malutkie kawałki. Ok, taka kosteczka wystarczy. Dobra, sprawdźmy jak nasze ciasto francuskie. O! Idealnie. Jak widzimy, o to dokładnie chodziło. Ono napęczniało. Ale teraz
Czekaj.
W kilku miejscach je przekujmy. I ono powinno delikatnie opaść. Nie dotykajmy gołą łapą, bo to jest gorące. Od spodu też już jest spoko, nie jest jakieś przypalone. Także o to chodziło. Odstawmy je na bok. Ono nie musi być ciepłe w trakcie podania. Także możemy przygotować to wcześniej. I tak, na tej dużej patelni będziemy smażyli rybkę. Odrobina oliwy. Na tą patelenkę też troszeczkę. Ale przede wszystkim rybę dzisiaj będziemy smażyli na maśle, także całkiem pokaźna ilość tego masła. Oliwę daliśmy dlatego, żeby masło się nie przypalało. Do cebulki i pieczarek też trochę masła. A co, są święta. Nie będziemy sobie nic odmawiać. Smażymy rybkę. Rybcie smażymy od strony skóry przez w zasadzie 80-90% czasu. Na nie za dużym ogniu, ale też tak, że jak ją wrzucamy, to od razu słyszymy, że ona się smaży, tak jak teraz. Na początek cebulka i czosnek, żeby delikatnie się przyrumieniły. Cebulka i czosnek już się zeszkliły, teraz dodamy do tego pieczarki. Trochę soli, żeby pieczarki się udusiły, puściły wodę, która jest w nich. I pieprzu, bo pieczarki lubią pieprz. Odlejmy teraz już ziemniaki i pietruszkę, żeby ich nie przeciągnąć, żeby się nie rozgotowały, ale przykryjmy. Okay. Teraz do tego dodajemy zest cytryny, płatki migdałów, około łyżeczki i trochę maku. Tak gdzieś koło pół łyżeczki do łyżeczki. Zamieszajmy. Niech się migdały troszeczkę podprażą, niech cytrynka też pochodzi na ogniu. A w międzyczasie przerzućmy rybkę na drugą stronę. O tak. Skórka jest już usmażona. Kurwa. Skórka już się przyrumieniła. Tak. Jest chrupiąca. Pieczareczki ślicznie wyglądają. Dodajemy tutaj teraz... O fuck. A troszeczkę. Tłustą śmietankę, 30. Niech to ładnie pochodzi teraz. Się zredukuje śmietana, zagęści. Ale zmniejszmy trochę ogień, żeby to się nie przypaliło, broń Boże. W tym czasie dokończamy puree, do którego dodajemy około łyżki masła. Najpierw rozpuszczamy. Troszeczkę, tak jest. Teraz rozgniatamy warzywa.
I ostatni, czyli ubijamy, tak jak zawsze. Rozgniatamy tutaj tyłem łyżki o ściankę i stworzymy z tego coś bardzo fajnego, bardzo pulchnego. Jednolitą masę przede wszystkim. Próbujemy. Brakuje tutaj pieprzu, soli i jeszcze jednego składnika. Bardzo drobniutko pokrojony szczypior z cebuli dymki. Będzie super akcent chrupki, kolorystyczny i do całego dania będzie pasował idealnie. Hopsa. Przykryjmy, żeby nie stygło. Sosik się redukuje. Wygląda pysznie, już prawie, prawie ma idealną gęstość. A my w tym czasie wyłożymy rybcie. Ja ją w międzyczasie przerzuciłem jeszcze na stronę skóry, żeby się podgrzała od tamtej strony. Jest mięciutka. Bardzo fajnie przysmażona. Ostatni etap. Sos już ma odpowiednią konsystencję. Teraz dodajemy do niego trochę soku z cytryny, bo on ma być kwaśny, ma być cytrynowy. Szybko mieszamy, bo śmietana i każde inne białko pod wpływem kwasu zaczyna emulgować, czyli gęstnieć. Zestawiamy z ognia, żeby to się nie przypaliło. Zaczynamy wykładać całe danie. I tak, jako podstawa nasze puree. Dzisiaj nie musimy go wykładać jakoś ładnie, bo i tak będzie przykryte. Na to pójdzie nasze ciacho, które ukroimy sobie w ten sposób. Taki rąb z niego. I układamy na ziemniakach, delikatnie wciskając. Na to kawałeczek rybki. O, wygląda cudownie dzięki tym nacięciom. Oprócz tego, że na pewno nie zobaczycie kawałka ości w niej, to jeszcze wygląda ładnie. Teraz sos. I sos teraz nakładamy tutaj wszędzie dookoła. Jak gdzieś nam spadło na rant, spoko, zaraz to wytrzemy. Nic nie będzie widać. Wszystko z góry dekorujemy odrobiną kiełków. Mały dodatek cytrynki, żeby ktoś sobie dokwasił jak lubi. Danie jest gotowe. Osobiście jestem z niego bardzo dumny. Dla mnie to są całe święta na talerzu. Ciasto, cynamon, mak, karpik, ale na pewno nie nudnej formie. Jestem tego przekonany, za chwilę będziemy próbować to danie. I również Wam życzę, żebyście spróbowali. Spróbujcie zrobić karpia właśnie w tym wydaniu na święta, a na pewno zaskoczycie wszystkich swoich gości. Lajkujcie, subskrybujcie, wysyłajcie to swoim znajomym i wesołych świąt.
I jeszcze z góry posypmy ciastko makiem.
Siała baba mak, nie wiedziała jak.
Nie wiedziała jak. A dziad wiedział, nie powiedział, a to było tak.
A dziad wiedział, nie powiedział, a to było tak.